Czy Cristiano Ronaldo z obecną formą zostałby może królem strzelców Ekstraklasy, albo czy wygrałby wraz z Al Nassr Ekstraklasę, a może Ligę Mistrzów, a może jakiś inny fajny puchar? Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, a możecie płacić przelewem, blikiem albo PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% taniej, a link do strony macie w opisie. Jeżeli ktoś tak jak ja się nad tym zastanawiał, no to sobie to dzisiaj sprawdzimy. Tworzymy nowego zawodnika, dodajemy go, gdzie sobie go... Ale najpierw podmienmy jakiś klub z Ekstraklasy, jakiś najsłabszy weźmiemy, jeden ze słabszych, na przykład Stal Mielec, i dodajmy tutaj od razu naszego Cristiano Ronaldo wraz z Al Nassr, proszę bardzo, dodamy. A naszego zawodnika, który nie będzie w ogóle grał, czekajcie, bo nie wiem, czy ja mu bramkarza wziąłem. O, mamy bramkarza, proszę bardzo, bo zależało mi na tym, żeby on był po prostu bramkarzem, żeby no za dużo nie grał i nie wpływał jakoś na rezultat. Mamy już Al Nassr w Ekstraklasie, także git, i naszego zawodnika dodajmy sobie, a to Miedzi Legnica sobie go możemy dodać. No i co, jedziemy, sprawdzamy. Jeżeli taki materiał z symulacją się spodoba, to łapeczka oczywiście do góry pod tym filmem. Możecie zasubskrybować, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego kontentu z symulacji, bo jeżeli was zainteresuje taki kontencik, to mogę dodać jeszcze parę filmów z symulacji, bo to fajne zawsze. I piszcie swoje propozycje w komentarzach, co by można było na przykład sprawdzić, czy nie wiem, czy na przykład reprezentacja Polski wygrałaby kiedyś Ligę Mistrzów, albo czy Lech Poznań utrzymałby się w Premier League, albo coś jakbyśmy sprawdzali na przykład przez kilka sezonów, co by się stało. Piszcie swoje propozycje oczywiście, co by można było również sprawdzić, chętnie wezmę pod uwagę. No a my co? Najpierw sprawdzimy, jak to będzie po pół sezonu wyglądało, tak mniej więcej pół sezonu, powiedzmy, że do tego miejsca sobie przesymulujemy, zobaczymy, jak to po połowie sezonu, no i co mogę powiedzieć? Jeżeli Al Nassr wraz z Ronaldo na czele zakwalifikuje się do Ligi Mistrzów, albo do Ligi Konferencji, albo do Ligi Europy, to w następnym sezonie sobie sprawdzimy, czy coś tam osiągną, czy może odpadną tak szybko, jak <laughs> przetransferowałem ich do Ekstraklasy. Dobra, zatrzymałem w tym miejscu, bo wydaje mi się, że trochę więcej niż pół sezonu przeleciało, źle sobie to wyliczyłem, jeszcze jakiś poziom wbiłem, a muszę to wszystko poprzeklikiwać, dobra, obojętnie mi co tu będzie. No, powiedzmy, że pół sezonu zostało przesymulowane i wygląda to tak, jesteśmy my na 15 miejscu, ale czy Al Nassr jest na pierwszym? No jest na pierwszym, 12 zwycięstw, 2 remisy, 1 porażka, 15 bramek straconych, 31 strzelonych, tylko z Ronaldo na czele w Ekstraklasie. Ciekawi mnie, ile ja meczy w ogóle zagrałem, mogę to jakoś sprawdzić? Na pewno mogę to sprawdzić. A, Duda, proszę bardzo, prośba o transfer. Aha, a 4 występy zaliczyłem, poważnie? Aha, bo to są... No nie najlepsi bramkarze, w ogóle, że my jesteśmy najlepszym bramkarzem w Miedzi Legnica jako początkujący zawodnik junior, który jest tu tylko dlatego, żeby sprawdzić, ile bramek strzeli Ronaldo. Ale dobra, sprawdzamy statystyki zawodnika, proszę bardzo, on znowu a nie, dobrze wlazłem, dobrze teraz wlazłem. Cristiano Ronaldo, 15 meczy, 13 goli, Kądzior go goni z bramkami 12.
Asyst też ma 4 w sumie, więc prawie najwięcej. O dziwo, jeżeli chodzi o czyste kontra w Ekstraklasie, to zobaczcie, że jest do 25 miejsc, nie? Na gole, na asysty jest po 25 miejsc, a czyste konta prezentują się w taki sposób, że nawet no lista się nie zapełnia. Coś dużo meczy, dużo bramek chłopaki tracą. No mnie niestety nie ma na tej liście naszego zawodnika w sensie. No dobra, to wracamy do kalendarza i symulujemy do samego końca, tylko żeby za długo nie przeklikać, w sensie za dużo tego nie przeklikać. Myślę, że tutaj będzie ok. Ostatni mecz przesymulowany, no my oczywiście przegraliśmy, ale to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. My w sensie jako Miedź Legnica. No i co widzowie, sprawdzamy. Tabela, proszę bardzo. No wydaje mi się, że wygrali, nie? No nie wydaje mi się, żeby jakoś to mocno odrobili. No właśnie, ale no niezła przewaga. 22 punkty, 7 remisów, 2 porażki. No aż 2 porażki w Ekstraklasie na Cristiano Ronaldo to chyba nie przystaje, chociaż no tam w Arabii Saudyjskiej też przegrywa. No i pytanie, czy został tym królem strzelców, czy nie został? To widzę już z Al Nassr Martinez, Conan, Khareb, no Ronaldo na pewno jest wyżej i co? Jest, 21 bramek, 33 spotkania. A czy asyst też miał najwięcej? No, asyst nie miał, ale jest na 9. miejscu, 6 asyst, 23 bramki, 27 bramek i 6 asyst, przepraszam bardzo, to nie aż takie złe statystyki. Jeszcze oczywiście sprawdzimy sobie Puchar Polski, bo czemu byśmy mieli tego nie sprawdzić, a to finał dopiero będzie, Al Nassr w finale, no czego ja bym się tutaj innego mógł spodziewać, chociaż w symulacji to różne rzeczy potrafią się dziać. Al Nassr zagra z Wisłą Płock, to w sumie przysymuluję, od razu sobie sprawdzimy, czy wygrają. Powinno być już widać. I co, wygrali? No wygrali, 3-2, ale da się w ogóle sprawdzić, ile bramek w Pucharze Kraju zdobyli? Chyba się da, na pewno musi się dać. Puchar Kraju jest. Ronaldo najwięcej asyst, całe dwie, a bramek najwięcej nie miał, ale Luis Gustavo 4 bramki, Al Najaj, nawet nie wiem, kim ty jesteś, ale Ronaldo, to ja tutaj nie widzę, czy on nawet bramki w Pucharze Polski nie zdobył? No, nieładnie, panie CR7. No ale dobra, symulujemy do samego końca i sprawdzamy za chwilę, czy zagrają w Lidze Mistrzów, bo chyba teraz eliminację powinni grać z tego co wiem. Mam nadzieję, że moja wiedza nie jest karygodnie zła na temat tego, gdzie drużyny z Ekstraklasy, z którego miejsca się dostają. Pół następnego sezonu sobie przesymulujemy i sprawdzimy po prostu, czy odpadną, czy nie odpadną, czy się zakwalifikują, może wygrają coś. UEFA Champions League, eliminacje, no i grają z Göteborgiem, no kurde, proszę, no zmieniłem. Proszę państwa, no szansa, że Ronaldo poprzez Ekstraklasę zagra w Lidze Mistrzów, no wzrosła. Wiecie co, zrobię symulkę o jakieś może 2 miesiące i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Aha, playoffy już się skończyły i nie mogę tego sprawdzić, ale możemy sprawdzić, czy gdzieś znajdziemy Al Nassr w Lidze Mistrzów. No jest Apoel, jest Dynamo Kijów, jest Salzburg, jest Dynamo Zagrzeb, jest Besiktas, a jest też Midland, a nie ma Nie ma Al Nassr. No to może w Lidze Europy im się udało, no sprawdźmy to, ale nie wiem, nie wiem. No Göteborg jest, z którym graliśmy, a nas nie ma. O jest, jesteśmy, Al Nassr, Liga Europy, Grupa D. No to sprawdzimy. Jeszcze trzeba sprawdzić w ogóle, czy Ronaldo dalej tam gra. Al Nassr, czy jest tu CR7? No jest CR7, już 2 bramki, 3 asysty w Ekstraklasie w 5 meczach. No nie jest źle. 3 miesiące sobie symulacji walniemy i zobaczymy, czy wyszli z grupy, czy nie, czy jest sens dalej czekać i symulować. Nawet już połowa sezonu Ekstraklasy za nami, to możemy sprawdzić, czy dalej Al Nassr na pierwszym, na drugim miejscu, no gra w Lidze chyba Europy trochę ich zmęczyła i 10 punktów straty aż. Exposito 15 bramek, a Nowak 11. Znaczy, no nie, że to jest jakoś mega emocjonujące, ale bardziej chodzi mi o to, że jest duża różnica pomiędzy 15 bramkami Exposito na pierwszym miejscu, drugi Nowak 4 bramki mniej, a Ronaldo tylko z 7 brameczkami. No mam nadzieję, że w Lidze Europy coś tam chociaż nastrzelał. 5 meczy w Lidze Europy za nami, został jeszcze jeden do rozegrania, ale no sprawdzimy sobie już teraz, czy jest sens symulować dalej, czy nie ma sensu. Trzecie miejsce, no na drugie miejsce już nie ma szans, ale chyba trzecie miejsce to jest spadek do Ligi Konferencji, czy nie? Coś mi się wydaje, że nie, ale no mogę się ośmieszać tą wiedzą w tym momencie, ale nieważne, przesymulujemy sobie jeszcze ten sezon do końca, jak już tu jesteśmy, bo ciekawi mnie, czy Al Nassr odrobi straty i czy Ronaldo odrobi też straty, jeżeli chodzi o króla strzelców Ekstraklasy. Zaraz mecz Al Nassr w sumie w symulacji, to od razu co, wygramy? O, wow, remis 2-2, Al Nassr, co się z wami dzieje? Dobra, właśnie sobie to wygooglowałem, bo nie dawało mi to spokoju, że ja takiej podstawowej <laughs> wiedzy nie mam. No, miałem kiedyś, po prostu mi się zapomniało, bo mało śledziłem, ale ogólnie to tutaj na Wikipedii można wyczytać, że turniej składa się z fazy grupowej i fazy pucharowej pierwszej rundy oraz 8 drużyn z trzecich miejsc w grupach w Lidze Europy. Trochę na pajaca, ale no jeżeli ktoś też nie miał takiej wiedzy, to ten program uczy i bawi. Sprawdźcie sobie najpierw, jak poradzili sobie w Ekstraklasie, bo byli na trzecim miejscu w Lidze Europy wcześniej, Cristiano Ronaldo ze spółką oczywiście, więc no na pewno w Lidze Konferencji w playoffach zagrają. Jedziemy do góry, Legia Warszawa, Raków, Al Nassr, pierwsze miejsce odrobili, 21 wygranych, 10 remisów, 3 porażki. Ciekawe, czy Ronaldo nadrobił te 8 bramek straty do króla strzelców Ekstraklasy. No już widzę, że nie, ale nadrobił trochę, bo ma 20 bramek na 34 spotkania, 22 bramki Nowak, miejsce pierwsze. Ronaldo to ma chyba totalnie w dupie ten Puchar Polski, bo w ogóle w nim nie strzela. Zobaczcie, drugi raz. No, o nie, to Conrado, nie Ronaldo. No, już myślałem, że mi się coś przewinęło źle. I drugi raz z rzędu wygrali Puchar Polski, czyli Al Nassr z Ronaldo na czele. 2 razy Mistrzostwo Polski, 2 razy Puchar Kraju, a Ronaldo raz został królem strzelców. No ale czy wygrał Ligę Konferencji? Czy może będziemy symulować to dalej? Bo jak wygrał Ligę Konferencji, no to sprawdzimy, czy wygrałby Ligę Mistrzów w Ekstraklasie. Europa Conference League, proszę bardzo, Newcastle i Real Betis w półfinale. Kurde, źle kliknąłem. W półfinale nawet nas nie było niestety. W ćwierćfinale, o, w ćwierćfinale Przegraliśmy z Newcastle, no ale jak to wyglądało wcześniej? 1/8 finału z Rapidem Wiedeń. No ale jeszcze ciekawi mnie jedna ostatnia rzecz. Ile overalla ma Ronaldo po tych dwóch latach? Cristiano Ronaldo, dane zawodnika 83 overalla. No trochę mu spadło, czy kończy po tym sezonie kariery, nie wiem, bo to mi się nie pokazuje. Ale pokazuje mi się na OBS-ie już ponad pół godziny, więc to idealny moment, żeby zakończyć ten materiał, bo i tak to, co mieliśmy sobie sprawdzić, to sprawdziliśmy, więc jeszcze raz, jak takie materiały wam się podobają, to łapa do góry pod filmem, subskrypcja, żeby nie przegapić kolejnych, no i pomysł na kolejny materiał możecie dać z takiego oto formatu. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się widzowie, pozdrawiam was cieplutko, jeszcze dla nowych widzów, co przyszli tylko do karierki, zawsze na koniec filmu wrzucam jakiś hit internetu z kiedyś, tak dla przypomnienia. Pozdro!